Eluwina, z tej strony Miko Morci, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku jest to kolejny odcinek z serii Podsumowanie tygodnia, tak? A ja już nie przedłużając, zaczynam. Znamy zwycięzcę America's Got Talent, Sarah James poza podium. Za nami finał programu America's Got Talent. Sarah James w ostatnim odcinku miała okazję zmierzyć się z najlepszymi artystami 17 sezonu. Niestety Polsce nie udało się zwyciężyć. America's Got Talent to program, w którym biorą udział magicy, tancerze, muzycy, artyści komediowi nie tylko ze Stanów Zjednoczonych. W finale 17. edycji znalazła się 14-letnia Polka, którą widzowie poznali dzięki udziałowi w programie The Voice of Kids. W 2021 roku Sarah James zaprezentowała Polskę podczas Eurowizji Junior. W połowie czerwca nastolatka pochwaliła się, że wzięła udział w castingach do amerykańskiej wersji Mam Talent. Dzięki złotemu przyciskowi wcisniętemu przez Simona Cowella awansowała do półfinałowych odcinków na żywo. Pod koniec sierpnia Sarah James wykonała piosenkę Rocket Man Eltona Johna. W trakcie półfinału Amerykanie byli zachwyceni występem 14-latki, dzięki czemu awansowała do finału. 13 września na antenie NBC wyemitowano pierwszy odcinek z występami 11 finalistów programu. Sarah James zaśpiewała kultową piosenkę Kate Bush Running Up That Hill. Polka miała okazję zawalczyć o $1 milion, czyli około 4,8 miliona złotych, czyli sporo szmalu, mówiąc po prostu. W nocy z wtorku na środę 13 września o godzinie 2 rozpoczął się pierwszy finałowy odcinek na żywo. Wtedy również Amerykanie mogli rozpocząć oddawanie głosów na finalistów. Mieli na to czas przez 12 godzin. Wyniki poznaliśmy dzisiaj, dzień później, czyli w nocy ze środy na czwartek 14 września. Mieliśmy okazję zobaczyć skróty finałowych występów. Jednak to nie wszystko, bo finaliści znów mogli zaprezentować swoje umiejętności w towarzystwie zwycięzców poprzedniej ich edycji, innych finalistów tego sezonu albo gwiazd. Na ostatnim występie wieczora wyłoniono najlepszą piątkę. Do kolejnego etapu zakwalifikowali się Drake Milligan, Metaphyc, Christy Sellars, Mayas i Chapel Hart. Tym samym Sarah James pożegnała się z finałem America's Got Talent. Wokalistka po usłyszeniu werdyktu pogratulowała zespołu Chapel Hart. Piąte miejsce zajęła grupa Chapel Hart, czwarte duet Metal Psychic, czwarte Drake Milligan. Finał rozgrywał się między tancerzami, czyli libijską grupą Mayes i artystką, która łączyła taniec na rurze z cyfrowymi efektami, Christy Sellars. Nagrodę w wysokości $1 miliona i możliwości występowania w Las Vegas zdobyła grupa Mayes.
Tak. Następnie. Kosztuje 4 zł, a działa jak pochłaniacz wilgoci do domu. Rozłóż to w pomieszczeniu, a problem zniknie. Zła lub niesprawna wentylacja w domu mogą doprowadzić do zgromadzenia się wilgoci, a to z kolei może sprzyjać rozwojowi pleśni, grzybów i roztoczy. Problem ten szczególnie dotyczy łazienek i kuchni. W tej sytuacji warto sięgnąć po pochłaniacz wilgoci do domu. Możesz go zrobić samodzielnie. Zbyt wysoka wilgoć w domu ma negatywny wpływ na nasze samopoczucie, a przede wszystkim na zdrowie. Sprzyja bowiem rozwojowi szkodliwych pleśni i roztoczy, które mogą wywołać alergię. Powodem zgromadzenia się wilgoci w domu są często niesprawna wentylacja, brak ogrzewania. Sprawdź, jak sobie można poradzić z tym problemem i wypróbuj te domowe sposoby. Pochłaniacz wilgoci do domu. Zrobisz go samodzielnie. Jeśli zmagasz się z nadmierną wilgocią w pomieszczeniu, możesz sięgnąć po domowe sposoby. Działają równie skutecznie jak drogie i produkty pozwolą zaoszczędzić nie tylko pieniądze, lecz także czas. W pozbywaniu wilgoci pomoże m.in. ryż, woreczek lub starą pończochę wypełnioną ziarenkami możesz umieścić na parapecie, rozłożyć w łazience lub włożyć do szafy. Jeśli wymieszasz ryż z kilkoma kroplami olejku eterycznego, zadziała dodatkowo jak odświeżacz powietrza. Innym sposobem jest rozłożenie w pomieszkaniu miseczek lub słoików wypełnionych sodą oczyszczoną. Możesz je przykryć gazą i umieścić w kuchni, w łazience lub przy oknie. Wchłonie ona nadmiar wilgoci, gdy stwardnieje, wystarczy wymienić ją na nową. Podobnie zadziała sól czy proszkowana kreda. Tak. Co zrobić, by wilgoć nie zgromadziła się w mieszkaniu? Przede wszystkim skontroluj system wentylacyjny. Upewnij się, że kratki są czyste i drożne. Po kąpieli w łazience czy intensywnym gotowaniu kuchni staraj się dobrze wywietrzyć pomieszczenie. Regularnie wietrz mieszkanie i zadbaj o to, by panowała w nim odpowiednia temperatura, około 20 stopni Celsjusza. Miejsca takie jak okolice wanny, prysznica czy zlewu wycieraj, by nie zgromadziła się w nich woda. Możesz również zacząć uprawiać rośliny, które pochłaniają wilgoć i oczyszczają powietrze. Sprawdzają się m.in. paprocie, skrzydłokwiaty, oplątwa czy bluszcz. Tak. Następnie kuzynka księcia Williama zemdlała, oddając hołd przy trumnie królowej Elżbiety. Trumna z ciałem królowej Elżbiety została przeniesiona z pałacu Buckingham do Westminster Hall w Londynie, gdzie pozostanie przez kolejne 4 dni. W nabożeństwie wzięli udział członkowie rodziny królewskiej. Dla kuzynki książąt Williama i Harry'ego to było za dużo emocji i straciła przytomność.
Zarówno rodzina królewska, jak i Brytyjczycy są pogrążeni w żałobie. Poddani z Londynu utworzyli gigantyczną kolejkę, aby tylko przez chwilę zobaczyć trumnę z ciałem królowej Elżbiety. Przy ciele monarchini cały czas ktoś czuwa. Jeden ze strażników zasłabł i stracił przytomność. Jak się okazało, nie jest to odosobniony przypadek. To samo przytrafiło się Lady Gabrielli Windsor, tej kuzynce, którą możecie zobaczyć na tym zdjęciu ze swoim mężem i dziećmi. Lady Gabriella Windsor straciła przytomność przy trumnie królowej Elżbiety. Lady Gabriella jest córką księcia Michała z Kentu i Mary Christine von Reinbitz. Arystokratka została zauważona w środę 14 września podczas nabożeństwa odbywającego się w Westminster Hall. Gabriella dołączyła do pozostałych członków rodziny królewskiej, w tym księżniczki Beatrice i Eugenii, Zeri i Majki Tyndall oraz Lady Louise Windsor, by oddać hołd monarchini. W pewnym momencie Gabriella Windsor źle się poczuła i jak donosi magazyn Hello straciła przytomność. Na zdjęciach przedstawiających wzniesienie trumny z ciałem monarchini do Westminster Hall można zauważyć zamieszanie w tle. Wyglądało na to, że mąż arystokratki Thomas Kingston pochyla się i pomaga jej wstać. Lady Gabriella po chwili została zauważona, jak opuszczała pałac ramię w ramię z ukochanym. Lady Gabriella Windsor miała bliskie relacje z monarchinią, a królowa Elżbieta była jednym z gości na jej ślubie z Thomasem Kingstonem w 2019 roku. Pomimo omdlenia Lady Gabriella nabożeństwo nie zostało przerwane. Tak, następnie. Zranione ptaki. Serial znika z anteny. Dlaczego nie będzie nowego odcinka? Na początku, bo pewnie nie wiecie, co to są zranione ptaki. Ja osobiście nie wiedziałem przed przeczytaniem artykułu a propos tego. Jest to turecki serial. O czym to nie za bardzo wiem. Zranione ptaki, przerwa w emisji może zaskoczyć fanów. Dlaczego nie ma emisji 129 odcinka i kiedy odbędzie się premiera? Sprawdziliśmy. Zranione ptaki to serial z nad Bosforu, który skradł serca polskich widzów. Produkcja cieszy się niesłabnącą popularnością, a kolejne epizody wzbudzają coraz większe emocje, zwłaszcza przyszły tydzień będzie wyjątkowo dramatyczny. Dlatego wielu z nas z pewnością zaniepokoi przerwa emisji, co ze 129 odcinkiem Zranionych Ptaków. Wyjaśniamy. Nadchodzi przerwa w emisji serialu Zranione Ptaki, jednak szybko uspokajam, nie potrwa ona zbyt długo, choć turecka telenowela emitowana jest od poniedziałku do piątku, w przyszły piątek 23 września. Nie zobaczymy nowego epizodu 129 odcinka serialu Zranione Ptaki. Ukaże się dopiero 3 dni później, w poniedziałek 26 września. Powód? W czasie standardowej emisji Zranionych Ptaków odbędzie się transmisja meczu siatkówki Polska-Chorwacja. Pierwsza kolejka grupy B. No wiadomo, no Polska górą. Polska górą. No a że to Polska, no to Bardzo dobrze, że wyemitują to później. Zranione ptaki, o czym jest turecki serial, który podbił serca Polaków. W telenoweli przedstawione są losy Meryem i jego przybranego brata Ömera, którzy walczą o to, aby nie zostali rozdzieleni. Tak. Następnie Katarzyna Cichopek zmienia nazwisko. Tak zareagował Hakiel. Katarzyna Cichopek i Marcin Hakiel od 3 tygodni są po rozwodzie. W związku z zakończeniem związku z tancerzem gwiazda M jak miłość zdecydowała na jeszcze jeden krok, zmianę nazwiska. Wiadomo, jak zareagował na to jej były już mąż aktorki i prezenterki. Katarzyna Cichopek i Marcin Hakiel ogłosili swoje rozstanie na początku marca. Okazało się, że ich 17-letni związek nie jest tak szczęśliwy, jakim para przedstawiała go opinii publicznej przez lata. W jednym z wywiadów tancerz zasugerował, że jego była partnerka wdała się w romans, który ostatecznie zakończył ich relację. Tak. Rozprawa rozwodowa Marcina Hakiela i Katarzyny Cichopek miała miejsce 25 sierpnia. Wieloletnie małżeństwo nie spotkało się w sądzie. Wszystko działo się online. Po rozprawie aktorka M jak miłość życzyła byłemu partnerowi wszystkiego co najlepsze i podziękowała za lata wspólnego życia. W rozmowie z Super Expressem dodała, że zaczyna nowy rozdział w życiu. Według najnowszych doniesień nowy etap aktorka zacznie również od zmiany nazwiska. Już nie będzie nazywana Cichopek Hakiel. Super Express donosi, że zdecydowała się pozbyć nazwiska męża. Od teraz formalnie znów będzie Katarzyną Cichopek. Tak, następnie. To był najstarszy neurolog na świecie, mówi, czego codziennie potrzebuje mózg. 100-letni dr Howard Tucker z Cleveland w stanie Ohio to najstarszy lekarz na świecie. Od 75 lat związany jest z medycyną. I jak mówię, aktywność zawodowa to jeden z sekretów długowieczności. Przestrzegam, jeśli przejdziesz na emeryturę, powinieneś przynajmniej robić coś hobbystycznie. Codziennie potrzebujesz bodźca dla mózgu, radzi neurolog. Czyli wynika z tego, widzowie, że 15 lat miał, kiedy zaczął. 1. Aktywność zawodowa wydłuża życie. W 2021 roku Guinness World Records przyznał doktorowi Howardowi Tuckerowi tytuł najstarszego praktykującego lekarza na świecie. 100-letni neurolog od 75 lat zajmuje się swoją pasją, czyli medycyną. I jak mówi, nie ma zamiaru przechodzić na emeryturę. Lekarz podkreśla, że to właśnie dzięki swojej pracy cieszy się długowiecznością.
Musisz być szczęśliwy w swojej pracy i w życiu prywatnym, przekonuje neurolog. Choć on sam zrezygnował niedawno z przyjmowania pacjentów, nadal uczy zawodu mieszkańców St. Vincent Charity Medical Center w Ohio. Jego słowa potwierdzają badania opublikowane w Harvard Health Publishing, które dowiodły, że długa aktywność zawodowa często wiąże się z doskonałym stanem zdrowia i długowiecznością. Jej wrogiem jest za to emerytura. Szacuje się, że tylko jeden dodatkowy rok po przejściu na emeryturę wiąże się ze zmniejszaniem ryzyka zgonu nawet o 11%. Przestrzegam, jeśli przejdziesz na emeryturę, powinieneś przynajmniej robić coś hobbystycznie. Codziennie potrzebujesz bodźca dla mózgu, zaznacza neurolog. Drugi styl życia wpływa na wiek. National Institute on Aging od lat powtarza, że nawyki związane ze stylem życia, takie jak aktywność fizyczna i ćwiczenie mózgu, mogą zmniejszać ryzyko powstania groźnych chorób, w tym m.in. Alzheimera. Tak. Następnie i ostatnia informacja, bo później będzie a propos historii. Po raz pierwszy od 2 lat członek ekipy Friza stracił subskrypcję. Spory zjazd w dół youtubera. Jeden z członków ekipy, i to wcale nie Mini Mike, zaliczył spadek od ilości subskrypcji. Ekipa raczej nie traci subskrypcji. W najgorszym wypadku zdarzało się tak jedynie u Mini Mike'a i jego kanale nie pojawiało się zwyczajnie nowi subskrybenci. W ogóle Mini Mike jest ciekawym przypadkiem, bo od ponad 13 miesięcy jego licznik subów stoi w miejscu. Zmiany subskrybentów są tak małe, że serwisy śledzące statystyki nawet jego nie wykrywają. I tak jest od 2021 roku. Okazuje się, że Trąba stracił na ostatnich swoich decyzjach, a może przede wszystkim wszystkich słowach. Przypomnijmy, że youtuber wspominał o Patecu i jego kontencie. To miało przełożenie na kanał Trąby, bo po raz pierwszy od kilku lat subskrypcje zamiast rosnąć, to spadły. Nie jest to oczywiście mocny spadek, po którym Trąba już się nie podniesie, ale ogólnie swojego suba anulowało około 10 tysięcy osób. Jego wyświetlenia również są niskie, ale nie można było się spodziewać niczego innego. YouTuber po prostu nie dodaje filmów, więc statystyki w oczywisty sposób będą pokazywać spadek. Tutaj konkretnie jest to 64% w dół względem poprzednich 30 dni. Jest to całkiem nieźle, bo kanał nadal generuje ponad milion wyświetleń miesięcznie, chociaż ostatni film był dodany 3 tygodnie temu.
Tak, jakie obchodzimy rocznice w tym tygodniu obchodziliśmy, obchodzimy. Tak. 12 września obchodziliśmy rocznicę pierwszej wojny perskiej. W bitwie pod Maratonem wojska ateńskie i platejskie pokonały armię króla Persów Dariusza I Wielkiego. Odbyła się ta wojna w 490 roku przed naszą erą. Tak. 13 września, czyli we wtorek, obchodziliśmy rocznicę wojny, która się odbyła w 1691 roku, polsko-tureckiej, gdzie zwyciężył wojska polskie pod wodzą króla Jana III Sobieskiego w bitwie pod Pererytą w czasie wyprawy mołdawskiej. 14, czyli w środę, w 1793 roku odbyła się pierwsza koalicja antyfrancuska. Wojska prusko-brunszwickie pokonały rewolucyjną armię francuską w bitwie pod Pirmasens. 15 września w 1777 roku odbyła się wojna o niepodległość Stanów Zjednoczonych. Generał George Washington proponował Kazimierzowi Pułaskiemu na stopień generała Brygady Kawalerii Amerykańskiej. 16 września przed 1831 rokiem Karol X Bourbon został królem Francji. Tak, Karol X Bourbon, czyli król Francji. Bourbonowie ogólnie, widzowie, bardzo długo zasiadali na tronach. Mianowicie przed nim był Ludwik XVIII, tak, a przed Ludwikiem XVIII był, uwaga, uwaga widzowie, król Francji, którego na pewno każdy powinien Polak, rodak znać. Jest nim Napoleon Bonaparte, czyli był to król, który właśnie był dwa, jakby był on, wcześniej był Ludwik XVIII, a jeszcze wcześniej był Napoleon, więc niedługo po Napoleonie, bo rządził Francją od 1824 do 1830 roku, tak, a urodził się w 1000 i o dziwo 6 lat przed śmiercią. Chyba abdykował albo coś. Tak, następnie mianowicie jakie obchodzimy rocznice, obchodziliśmy wczoraj, jest to Tak, 17 jakie obchodziliśmy, mianowicie obchodziliśmy w 1787 roku odbyło się przyjęcie Konstytucji Stanów Zjednoczonych. Tak, oraz 18, czyli dzisiaj, w 1490 roku król Czesław Czech Władysław II Jagiellończyk został koronowany w katedrze w Szekesfehervarze. Przeczytam wam jeszcze raz, bo popełniłem błąd. Szekesfeherwarze na króla Węgier i Chorwacji. Tak, Władysław II Jagiellończyk. Jagiellonowie ogólnie bardzo długo byli na tronie polskim, ale jest to król, który również chyba rządził Polską, ale nie jestem pewien. Jego ojcem był Kazimierz IV Jagiellończyk, którego jak nie wszyscy znają, no to mogę jeszcze podpowiedzieć to, że jego ojcem był Władysław Jagiełło. Więc Władysława Jagiełło to każdy powinien chyba znać. Tak, miał on bardzo dużo dzieci, Jagiełło. Miał on Władysława II, Jadwigę Jagiellonkę, świętego Kazimierza, Jana Olbrachta, Aleksandra Jagiellończyka, Zofię, Elżbietę, Zygmunta, Fryderyka, Elżbietę, Annę, Barbarę i Elżbietę. Tak, więc w dzisiejszym odcinku to by było na tyle, a my się widzimy w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!